Dzień dobry. Dzień dobry Facebook, Monika Kuriata z tej strony. I jest to dzień 137 mojego osobistego wyzwania 365 dni lajwów, także przychodzę do Was znowu na żywo, bo to jest najprostszy sposób na pojawienie się tutaj na Facebooku, przynajmniej dla mnie. I oczywiście, jeżeli będziesz na żywo, przywitaj się, jeżeli będziesz oglądać powtórkę, hashtag powtórka, replay i oczywiście zapraszam Was do komentarzy, zapraszam Was do tego, żebyście gdzieś tam czynnie uczestniczyły czy uczestniczyli w tych moich rozkminkach codziennych. I dzisiaj taki dzień miałam, że szykowałam się pomału na swoje urodziny. <laughs> Także postanowiłam, że chcę mieć na urodziny paznokcie zrobione. Więc siedziałam dzisiaj, robiłam sobie paznokcie i słuchałam rzeczy, które mnie interesują, ponieważ cały czas się uczę i chyba nigdy nie przestanę. W każdym razie jest to temat, który nie tylko się go uczę, ale też go doświadczam. Jeszcze nie mam takiej stuprocentowej gotowości, aby się tym tematem podzielić, ale dojrzewam do tego i mam nadzieję, że będę mogła za niedługo zacząć o tym mówić. Po pierwsze dlatego, że będzie mi łatwiej, trochę kamieni spadnie mi z ramion, a po drugie dlatego, że być może jest to temat, który może zainteresuje więcej osób. Tak. No i tyle na temat tematu, o którym nie będę rozmawiać, bo wiem, że to zwykle rozbudza jakąś tam ciekawość i nie chcę też być, że tak powiem, nie w porządku, zapowiadając jakiś temat, o którym nie chcę mówić i nie mówiąc nic. No ale na razie muszę to zostawić jeszcze. Dzisiaj temat dzisiejszego live'a, czyli wymiana barterowa, to mi nie przyszło dzisiaj jakby ze mnie, tylko jako inspiracja od jednej ze wspaniałych, cudownych kobiet, od Angeliki Skweres, która jest mentorką motywującą do działania. Ma swój profil Pasja Motywacja i na tym profilu ma też grupę taką, nie pamiętam teraz dokładnie nazwę tej grupy, ale w każdym razie grupę, jak może się gdzieś tu pojawi i zlinkuję swoją grupę, to jak najbardziej zachęcam do tego, żeby to zrobiła. Jak będziesz tu, Angelika, to podlinkuj swoją grupę. I tam na grupie są zwykle jakieś ciekawe posty, które zapraszają do tego, żeby się czymś podzielić, albo właśnie swoją pasją, spod różnych, że tak powiem, kątów różnych i to jest super ekstra. I dzisiejszy post właśnie był taki, że jeżeli szukasz kogoś, jeżeli masz coś, możesz zaoferować i chciałabyś zrobić taką wymianę usługa za usługę, czy produkt za produkt. Jeżeli chcesz takiej wymiany barterowej, to podziel się, czego szukasz i co możesz zaoferować. I to bardzo mi się spodobało. W związku z tym postanowiłam dzisiaj ten temat tutaj poruszyć, bo czasami jest tak, i dlaczego w ogóle ten temat poruszam? Dlatego, że ja bardzo mocno rezonuję z osobami, które nie mają nic, albo nie miały nic, albo jeszcze są cały czas w trudnym momencie swoim takim życiowym. Głównie tutaj chodzi o finanse, jeśli miałabym wytłumaczyć tak bardziej szczegółowo. W każdym razie chodzi o taką trudność, kiedy chciałybyśmy korzystać z pewnych rzeczy, ale po prostu nie możemy, bo nie możemy zainwestować się, że tak powiem, finansowo. Ale istnieje właśnie takie coś jak wymiana barterowa, która jest fajnym sposobem na to, żeby bardzo dużo fajnych rzeczy zaprosić do swojego życia, bo zwykle każda z nas ma jakieś umiejętności, ma jakieś talenty, być może ma coś, czym może się wymienić i możemy się właśnie wymienić w taki sposób. Ja Ci dam to, a Ty mi dasz tamto. Kiedyś w ogóle tak było, to w ogóle były, znaczy nie wiem, piękne czasy, nie mogę o tym powiedzieć, bo ja nie pamiętam tych czasów, tak? Nawet jeżeli byłam w jakimś innym wcieleniu w tamtych czasach, to ja tego nie pamiętam. Natomiast uważam, że jest to piękna praktyka, kiedy wymieniamy się zasobami. I gdybyśmy się wymieniali zasobami, to nie byłoby tak naprawdę biednych ludzi, albo byłoby ich, myślę, mniej, bo jakby zasoby każdy jakieś ma, każdy ma jakieś talenty, umiejętności. No na przykład, nie wiem, ja Ci zrobię coś pysznego do jedzenia, a Ty mi przyjdziesz i obetniesz włosy, na przykład, nie? Także można się wymieniać na bardzo dużo różnych sposobów. I tak sobie myślę, że przyszłam tutaj chyba dzisiaj, żeby zachęcić do tego. W ogóle Angelika jak wrzuciła tego posta, to sobie pomyślałam, o jak fajnie, to ja już dzisiaj tutaj wrzucę posta i wrzuciłam, nie posta, tylko komentarz, wrzuciłam komentarz, że szukam tak naprawdę wspaniałych, inspirujących kobiet, które żyją w swojej kobiecej energii, które zajmują się tematami związanymi z kobiecą energią, z kobietą, albo nawet jeżeli nie są tak bardzo połączone ze swoją kobiecą energią, ale robią coś fajnego, czym mogą się podzielić w kobiecej społeczności. Na przykład może to być, nie wiem, masaż twarzy Kobido, masaż twarzy tą płytką gua sha, albo no nie wiem, no wszelkie różne tematy, które mogą pomóc kobiecie stawiać się kobietą jeszcze bardziej i żeby z tego korzystać i się z tego cieszyć. Także to mogą być różne tematy. To mogą być tematy związane z tantrą, z seksualnością. Oczywiście tutaj te dwa tematy są bardzo powiązane.
No, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy, a ja tego jeszcze nie powiedziałam tutaj, bo wiadomo, tych tematów jest bardzo dużo, to a miałybyście ochotę właśnie w taki sposób wymiany, na przykład pokazać się w grupie, w społeczności kobiecej, zrobić warsztat, ale i w zamian za to być, że tak powiem, częścią tej społeczności. Szukam kobiet takich, które naprawdę chcą być w społeczności, takich, które naprawdę będą mogły korzystać, ale będą też z siebie coś dawać, bo społeczność działa tylko wtedy, jeżeli jest jakby wymiana. Jeżeli jest tylko to jednostronne, to wtedy nie ma społeczności, więc chodzi o to, żeby to były kobiety, które by tego chciały. To, co w mojej społeczności ja oferuję z mojej strony, to też są warsztaty związane z kobiecą energią w tematykach i w moim doświadczeniu, którym ja zdobyłam, czyli mogę się dzielić tylko ze swojego własnego doświadczenia. Czasami są rzeczy, w które bardzo mocno wierzę, które na przykład są w trybie doświadczania albo wiem, że już jestem bliska tego, żeby doświadczać, to czasami mogę się podzielić takim tematem, ale raczej będę starała się dzielić tylko tematami, które są naprawdę najbliższe, czyli przedoświadczone przeze mnie. Praktykujemy tam gimnastykę słowiańską. Będę przekazywać różnego rodzaju wiedzę na temat tego, jak regulować swój układ nerwowy, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o kobiecą energię. Będzie na pewno temat o wybaczaniu, bo jest to temat niezwykle istotny i przypuszczam, że to będą warsztaty nie jednorazowe, tylko kilkurazowe, że tak powiem, żeby tego tematu dotknąć ze wszystkich stron, żeby móc doświadczyć i zrobić pewne praktyki, które pomogą nam w tym, żeby to się działo, a wybaczanie jest jednym z najważniejszych rzeczy. Także będą wszelkie tematy powiązane z kobiecą energią i kobiecością. Jeżeli jesteś taką kobietą, która może wesprzeć tą społeczność, to napisz do mnie wiadomość prywatną, pogadamy, umówimy się na wirtualną herbatkę, kawkę, zobaczymy, czy nasze energie współgrają, czy możemy się wymienić tak, żeby każda z nas była zadowolona. A rozmowa, wiecie, nie kosztuje, no kosztuje czas, no to też jest bardzo cenne, że tak powiem, coś, czym możemy się wymieniać, więc też warto o tym pomyśleć, zanim się zdecydujemy. Ale tak sobie pomyślałam, że to jest bardzo fajne. Ja kilka takich wymianek robiłam w swoim życiu, nawet nie kilka, tylko już sporo. I zawsze to była jakaś fajna korzyść. Na przykład raz poprosiła mnie dziewczyna, znaczy zapytała się, czy w ramach takiej wymiany, czy stworzyłabym do jej kalendarza, takiego, wiecie, takiego kalendarza normalnego, w którym się zapisuje rzeczy, swoje rysunki i czyli jakby bez wymiany finansowej, w zamian za to, że ja ten kalendarz dostanę. Jest to całkowicie taki kalendarz, to był kalendarz taki robiony przez tą dziewczynę od początku do końca, jakby dużo też wkładała w to swojego serca, sama składała, sama robiła te okładki, więc ja sobie zamówiłam, tak, zgodziłam się na to i jeszcze sobie domówiłam kalendarza dla mojej mamy i dla mojej siostry, bo bardzo chciałam, żeby też miały kalendarz z moimi rysunkami, bo ja głównie rysuję mandale, więc to były rysunki mandalowe. Kilka z tych, które już miałam i kilka takich szczególnie takich specjalnie zrobionych do tego projektu. I to był bardzo piękny projekt. Więc absolutnie byłam przeszczęśliwa, że mogłam w czymś takim wziąć udział. Miałam inną wymianę barterową, z kolei z firmą Chameleon Pens. Tam trzeba było też jakby dostać się, czyli trzeba było zrobić kilka swoich prac, wysłać tak w tematyce określonej, wysłać do nich i w zamian za to, że stałam się ich wolontariuszką, przez rok czasu byłam ich wolontariuszką, czyli rysowałam, kolorowałam dla nich, ale nawet robiłam też projekty, kolorowałam dla nich kolorowanki, które mi przysyłali, więc oni mi za to przysłali wszystkie te pisaki, są po prostu rewelacyjne te pisaki, więc absolutnie polecam. Dostałam te pisaki, dostałam kamerkę wtedy do nagrywania, żeby mogli później to na YouTube'a wrzucić, także jeżeli wpiszecie na YouTubie Monika Kuriata, to powinny Wam wyskoczyć ze dwa albo trzy filmiki, w których ja koloruję, albo jest jeden z moim osobistym wzorem i chyba co najmniej jeden albo dwa, albo nawet więcej, już teraz nie pamiętam, z tym jak kolorowałam dla nich kolorowanki. Także było tych wymianek trochę. Miałam też takie wymiany na Instagramie, kiedy prowadziłam swój jogowy profil i tam prowadziłam dużo takich wyzwań jogowych. No to też były tam fajne wymiany. I myśmy brały sponsorów do nas, do naszego challenge'u po to, żeby dawali nagrody, więc jakby reklamowałyśmy różne firmy dzięki temu, bo wtedy ci, którzy praktykują jogę, mogli przyjść i kupić sobie coś pięknego. Ale w zamian za to zwykle dostawałyśmy też właśnie produkty po to, żeby je reklamować w czasie tego wyzwania, w czasie tego challenge'u. Więc było tych wymian sporo. Bardzo lubię się w taki sposób wymieniać i tak, to wymaga czasu zwykle, bo czasami jest tak, że jeżeli na przykład wymieniamy się usługami na przykład coachingowymi 1 na 1, to wymaga czasu, tak? Jeżeli się wymieniamy produktami, które musimy stworzyć, to też wymaga czasu. Jeżeli to jest oryginał, to tym bardziej jest cenne, ale można w taki sposób fajnie sobie nawigować i zwłaszcza to jest świetny sposób dla osób, które jeszcze nie są w tym momencie, kiedy mogą płacić za pewne rzeczy, a bardzo by chciały, więc wtedy warto po prostu zapytać, powiedzieć, co macie do zaoferowania i czego szukacie i wtedy najprawdopodobniej znajdziecie, bo wszechświat będzie robił wszystko, żeby Wam przynieść, podać na tacy to, czego potrzebujecie w swoim życiu. Także cieszę się bardzo, że Angelika dzisiaj o tym przypomniała w swojej grupie. Skorzystałam z tego, teraz właśnie też się tym dzielę, więc jeżeli jest tutaj wśród Was taka kobieta, która myśli o znalezieniu dla siebie takiego bezpiecznego miejsca społeczności, gdzie mogłaby rozkwitać, gdzie mogłaby się dzielić różnymi rzeczami ze swojego życia i jednocześnie być widzianą w tym, ale nie ocenianą, to ja serdecznie zapraszam. To jest dopiero, że tak powiem, startująca społeczność, więc wszystko będzie się budowało dzięki tym pierwszym kobietom, które tam się pojawią. Także jeżeli jesteś jedną z nich, to serdecznie zapraszam. Oczywiście można dołączyć też w taki sposób, żeby tylko dołączyć jako uczestniczka. To też jest oczywiście niesamowita korzyść i linki do dołączenia w taki sposób są zawsze pod każdym moim live'em. Na ten moment są dwa sposoby. Można się zapisać jako miesięczna subskrypcja albo od razu na pół roku. Jeżeli mnie znasz, kochasz, uwielbiasz i nie wyobrażasz sobie życia beze mnie i bez mojej energii, to tam będzie dużo mojej energii. Zapraszam, ale jeżeli na przykład chciałabyś się wymienić, dać coś z siebie, żeby coś otrzymać, to też jest taka możliwość. Także dzisiaj tak. I oczywiście nie tylko osoby z Facebooka, ale osoby z YouTube'a również zapraszam do rozmów. Wtedy poszukajcie mnie na Facebooku. Nazywam się Monika Kuriata. Na zdjęciu mam taką czerwoną słowiańską chustę i wianek na głowie, także myślę, że w miarę łatwo można mnie znaleźć. I zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się, kochani, i do jutra!